Czy Twoje dziecko ma od sześciu do dwunastu lat? Daj mi sześćdziesiąt pięć sekund, a pokażę Ci, że Twoje dziecko może polubić matematykę i nie mieć z nią żadnych problemów w szkole. Ta książka to sześćdziesiąt dziewięć złotych za ponad sto pięćdziesiąt stron z rymowanymi wierszykami z matematyki. A co dostajesz konkretnie? Ponad sto wzorów, definicji i zależności zapisanych za pomocą rymowanych wierszyków, które mózg Twojego dziecka zapamięta szybciej niż standardowe matematyczne definicje. Za godzinę korepetycji za kilka lat zapłacisz minimum sto złotych, a ta książka kosztuje ułamek tego, co wydasz na korepetycje w liceum. Międzynarodowe badania z Journal of Educational Psychology pokazują o czterdzieści trzy procent lepsze zapamiętanie materiału, który podany jest w formie wierszyka, w formie rymowanej. To nie moje wymysły, to po prostu nauka. I nie sprzedaję tu marzeń, pokazuję Ci konkretne rozwiązanie, które może sprawić, że Twoje dziecko pokocha matematykę. Więc kliknij poniżej i sprawdź szczegóły.